Zadanie trzecie. It isn't necessary for you to finish reading this book today. It isn't necessary, czas teraźniejszy, czyli there, zaczynamy od there. Nie ma konieczności, abyś skończył czytać tą książkę dzisiaj. There is no need for you to finish, to finish reading this book today. Przykład drugi. There is every likelihood that you will win the competition. Uh, that he will win the competition. Likelihood możemy przekształcić na to be likely to do something, czyli he is likely to win the competition. Because I am a girl, I couldn't join the ice hockey team in our school last year. Where? Gdybym była chłopcem, to bym mogła w zeszłym roku dołączyć do zespołu. Dzielimy te zdanie na dwie części. Aby ten conditional rozpatrzyć, zobaczmy sobie naszą tabelkę. Część pierwsza. Gdybym była chłopcem. Teraźniejszość? Owszem, czyli ta kolumna. Rzeczywista sytuacja czy alternatywna wersja? No alternatywna, bo nie jest, tak? Czyli if I were a boy, second conditional. Ta kolumna, ten wiersz, ta kratka, second conditional. If I, uh, no, if I were a boy albo were I a boy. I przeszłość w drugiej części, bo jest last year, czyli była, mogłabym dołączyć do drużyny hokejowej. E, czyli were I a boy, I would have been able to join in our uh, join the ice hockey, ice hockey team in our school last year. No tak. Were I a boy, I would have been able to join the ice hockey team in our school last year. Czwarte. You won't be punished, provided you admit it was your mistake. O ile przyznasz, że to był twój błąd, nie zostaniesz ukarany. Zaczynamy od as. As long as you admit it was your mistake, you will not be punished. Przykład piąty. I let the dog loose. Pies został wypuszczony. Strona bierna. Musimy przekształcić stronę czynną na stronę bierną. The dog was let loose po prostu. A, to nawet yy, tak, nie, nie mamy by, kto, po prostu. The dog was let loose. Pies został wypuszczony. The dog was let loose. I didn't understand math before I met my new tutor. Dopiero kiedy poznałem mojego nowego um, korepetytora, czy tam nauczyciela, zrozumiałem matematykę. Not until I met my new tutor did I understand math. Także możemy to w ten sposób e, zrobić. Inwersja w każdym razie, tak? Not until. Uh, they have definitely agreed to help us. Uh, They are committed, są zobowiązani do, do udzielenia nam pomocy. They are committed to helping us, po prostu they are committed to helping us. Przy, przy, seria przykładów B. I was going to hand in my application when I realized I hadn't printed it. Um, w tego typu przykładach e, od razu przypomina mi się cała nasza seria e, tego typu struktur, czyli tam jest on the point of plus ing. Potem mamy on the verge of plus ing oraz to oraz be about to plus do something. Czyli on the point of handing in my resignation, on the verge of hanging in my resignation, be about to hang, he, um, on the point of handing in my resignation, on the verge of handing in my resignation, on the point, uh, be about to hand in my resignation. Um, I tutaj mamy który z tych przykładów, ten pierwszy, czyli mamy on the point of plus ing. I was on the point of uh, handing in my, my application when I realized I hadn't printed it. I was on the point of handing in. I reszta zdania wygląda zupełnie tak samo. I strongly believe, believe he is not lying this time. Czasownik be i jakiś modalny. On nie może kłamać w tym, w tym momencie. Wyrażamy, chcemy wyrazić jakąś, pra, jakąś prawdopodobieństwo i jakieś bardzo silne. Do wyrażenia silnego prawdopodobieństwa będzie nam tutaj e, służył czasownik can't. He can't be lying this time. He can't be lying this time. If I weren't well paid, I wouldn't stay in this job. Żeby nie bym do, był dobrze opłacany, to bym w tej pracy nie został. Mamy tutaj drugi conditional, mamy weren't i wouldn't, czyli to już widzimy, że jest past simple i would, czyli drugi conditional. Żeby nie ta dobra praca, to bym nie został, um, żeby nie ta dobra płaca, to bym nie został w tej pracy, czyli mamy but. Już wiem, że y, struktura but for idealnie nadaje się tutaj do, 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 tego, y, do tej transformacji i y, powinno to wyglądać następująco. But for the good pay, I wouldn't stay in this job. But for the good pay, I wouldn't stay in this job. Doskonale.
I would prefer you to leave now. I mamy rather. Wolałbym, żebyś wyszedł. E, skoro would prefer, uh, I would prefer you to leave now. Aha, mamy would prefer, I would prefer you to leave now. Mamy to po would prefer, I would rather. I musimy strukturę z would prefer zmienić na strukturę z would rather, czyli zerknijmy sobie, jak wyglądają struktury z would rather. E, przyszłość czy teraźniejszość? Przyszłość i teraźniejszość czy przeszłość? No teraz mamy do czynienia z tą kolumną, czyli z teraźniejszością i przyszłością. E, I ile osób mamy? I would rather you, czyli mamy ten przykład, ten tutaj, dwie osoby. Ta kolumna, dwie osoby, ta kratka, past simple. I would rather you, I would rather you left. I would rather you left. I don't mind staying late at work when I know I will get a bonus for it. Averse to jest taka jedna ze struktur, która, jedna z, z czasowników, które warto sobie zapamiętać, że ten czasownik averse będzie przyjmował averse plus to plus e, ing, ing. Wygląda podobnie jak looking forward to hearing from you soon, czyli I'm not averse to swimming. Looking forward to hearing from you soon, czyli not averse to plus ing. Eee, doskonale. Czyli e, I don't mind, to znaczy to be averse to. I don't mind staying late at work, czyli I am not averse to staying late at work. I reszta zdania tak samo, when I know I will get a bonus for it. It really wasn't necessary for you to buy such an expensive gift. Jeśli zrobiliśmy coś niepotrzebnie, używamy struktury needn't have, czyli you needn't have bought such an expensive gift. You needn't have bought such an expensive gift. Czyli mówimy komuś, niepotrzebnie coś zrobiłeś, niepotrzebnie coś zostało zrobione. Siódme. I don't have the time to mow the lawn, żeby kosić trawę. I will have to hire somebody to do it. Jeśli mamy have, jeśli mówimy, że coś za nas będzie zrobione, to powinno nam się to skojarzyć z strukturą have, ze strukturą have something done. Czyli e, w tym przypadku e, mowing the lawn. Czyli I will have to have somebody mow the lawn. Napiszmy sobie to i e, żeby nie pomylić e, tych czasowników have. I will have to have somebody have somebody mow the lawn.
I will have to have somebody do something. Have somebody do something. I will have to have somebody do something. Doskonale. E, za chwilkę zrobimy sobie jeszcze zadanie czwarte.